Jako organizator wszelkich uroczystości mam zaszczyt przedstawić specjalnych gości. Pani dyrektor jednej ze szkół kaliskich oraz osobę z grona bardzo mi bliskich. Dr House, mój mentor duchowy. Mam nadzieję, że jest pan zdrowy. Zważywszy na burżuazyjne rozmemłanie i wściekłe na podręczniki prychanie, mam jasno skrystalizowany cel prokreacyjny. Podwyższyć w szkołach poziom edukacyjny. Zacytowałbym jeszcze z Norwida zdanie, ale zaraz spóźnię się na nagranie radiowe.
Naczelne dowodzenie objąć tu muszę, gdyż uczniowie cierpią katusze. W chwilowej fazie pogrążeni jesteśmy w zarazie. Lecz niech nie wybucha panika. Użyję gwiezdnej mocy Kopernika i moje cudne ciało pedagogiczne. Zastosuję najnowsze techniki farmakologiczne. Przygotować zastrzyk z wiedzy, drodzy moi koledzy. Nie bać się nakłucia. Będzie później mniej do wkucia. 5 razy w tygodniu zaaplikować. Zrozumiano, więc zastosować.
Prowadzić obiekt badawczy.
Nie, no to głupota jest, czy jakieś kpiny. Istne średniowiecze nie może mieć racji w dobie aktualnej komputeryzacji. Pogoda. Jeszcze dziś będziemy mieli nawałnicę prac klasowych na południu i małe opady kartkówek na północy. Temperatura stopni będzie się wahała w internacie od 3- do 2+. Kącik religijny. Nie uczyniłeś mnie ślepym! Dzięki ci za to, Panie! Dzięki ci za to, Panie! Nie uczyniłeś mnie garbatym! Dzięki ci za to, Panie! Dzięki ci za to, Panie! Nie uczyniłeś mnie koniem, porostem, hermafrodytą, wodorostem! Dzięki ci za to, Panie!
Dzięki ci za to, panie!
Ale czemu? Czemu, panie, uczyniłeś mnie uczniem?
To wspaniale, że odnalazłeś swoje powołanie. Z Bożą pomocą nic ci się nie stanie. Można mszę świętą za uczniów ofiarować. Może Bóg raczy się nad nimi ulitować. Ja w modlitwie mogę pośredniczyć, ale to za mało, by materiał zaliczyć. Bo nawet święte Boże nie pomoże.
Jeśli wszystko na później odłożę.
Chwalmy Pana!
Chwalmy Pana, chwalmy Pana, On jest wielki, On jest wielki, chwalmy Pana, chwalmy Pana, On jest wielki.
Szczerze mówiąc, to mówią, że religia to opium dla mas. Ja osobiście twierdzę, że to placebo dla mas.
Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, do zielonego, do zielonego.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego,
Ha, ha, ha.
bardzo szwarnego, bardzo szwarnego.
Ha, ha, ha.
Ha, ha! Jestem wesoły ornitolog. Na etacie tutaj biorę. Tortur znam całe miliony. Ktoś zostanie usadzony.
I polować także lubię.
Zaraz kogoś tu oskubię.
Melduj, chłopcze! Słuchaj tego, co profesor ci wyrzecze. Patologią tyś społeczną, ale ja już cię wyleczę. W terroryzmu jest okowach Trzecia Rzesza Pospolita, lecz ja jestem bohaterem. Z prostytucji cię zapytam. Kwasem pruskim zaradzimy wprost z Berlina Zachodniego. Izraelscy komandosi dobrzy będą też do tego. By pożaru nie wywołać mechanicznym odkażaniem. Maskę spryskam spirytusem.
Już jest zdrowy, przyjacielu.
Muszę wezwać swego pomocnika. Liścik skreślę do matematyka.
Tajny raport do mnie przysłano, oto co w nim napisano. W celu sprawdzenia umiejętności na stanowisku nowym musi uczynić pan każdego ucznia zdrowym. Można wykorzystać nawet drastyczne środki, by zniszczyć tylko choroby zarodki.
Ale pani dyrektor, czy ten umysł jest wystarczająco ścisły?
Przecież musi zmieścić wszystkie wzory, cyfry.
Łeb jak sklep, a regały puste.
Ach! Swoje moce spotęguję, a niełgów spierwiastkuję. W ramach matematycznej dokładności pousuwam wszystkie niewymierności, aż wszyscy uczniowie będą płakać i na jedną nutę Boga błagać.
Sinus, cosinus, daj Boże 3 minuty.
Nie, ta głowa jest za mała.
Atak epileptyczny! Przydałby się jakiś kontekst historyczny.
Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi się zazębiło dyrektorat z nauczaniem między lunchem a śniadaniem. Dzisiaj rano wcześnie wstałam, ciepłej kawy sobie wlałam, że do szkoły biec musiałam, to się w końcu sklonowałam.
Wśród radości mam też smutka. Moja doba jest za krótka. Bo kochani mili moi, ciemnej strony się świat boi.
Ja więc idę uczyć dziecię, klon zostaje w gabinecie. Bo historii w tym jest głębia, to wszystko się zazębia. Wiek dziewiąty, moi państwo, tutaj król, a tam poddaństwo. Sprawa stąd wynika inna. Polska wtedy była płynna.
I nie wiedzą tam w pokoju, w jakim ja pracuję znowu. Jaka ciężka moja praca, jaka marna za to płaca. Tu gabinet, tam dzieciaki, od biegania mam żylaki. Tutaj lekcja, a tam wiec, wszędzie w szpilach muszę biec.
Tylna strona mego klona do rządzenia jest stworzona.
Blond wcielenie uczy dzieci, dla niej zawsze słońce świeci.
My zaplecze tutaj mamy, w pracy zawsze się staramy.
Taka moja tajemnica, w jednym diabeł,
Anielica.
Hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, do pracy.
Nie! Uno, dos, tres.
Nic nie robić.
Nie mieć zmartwień.
Święty spokój w szkole mieć.
Pięć okienek.
Czas na kawę.
WF-istą dobrze być.
Dla stosownej
motywacji.
I o 6:00 mogę wstać.
7:10.
Dnia początek.
Koniec lekcji, pora spać.
Czujne oko dyrekcji, nie ma żadnych obiekcji. Obie sale za małe i nie robię nic wcale. Wszyscy! Czujne oko dyrekcji, nie ma żadnych obiekcji. Obie sale za małe i nie robię nic wcale.
O nie, nie, nie robię nic wcale.
O nie, nie, nie! 10 pompek, 5 przysiadów, skip C. Już!
Panowie, mi się nie chce. Właśnie, spadamy. Para pa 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 pa, para pa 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 pa, para pa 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 pa.
Cóż to za pomysły? Czas najwyższy uciąć łeb sprawie. Ja wam dobrze radzę. Oto instrukcja korzystania z naszego przybytku nauczania.
Po pierwsze, włos z głowy ci nie spadnie.
Gdy intencje dyrekcji w mig odgadniesz.
Po drugie, o czas wolny niech cię głowa nie boli.
Zebrań z rodzicami, rad pedagogicznych będziesz miał do woli.
Po trzecie, wbij sobie do głowy ten nakaz surowy.
Nie można być sobą z odciętą głową.
Po piąte, Niech w twej głowie tylko jedna myśl powstanie.
Jest dobrze.
Będzie lepiej.
Nie pytajcie kiedy.
Jeśli nie chcecie napytać sobie biedy.
To był najnowszy program profilaktyczny. Miej serce dla szkoły. Łatwo się przekonasz, że sercem ci także odpłaci się ona.
Być albo nie być w tym szacownym gronie. Zostać czy frunąć na sąsiednie łono. Zostać to cierpieć. Frunąć nie cierpieć, bo spokojną naukę mieć zapewnioną. Odejść, póki czysta dusza i ubranko. Odejść, nie dać sobie mózgu pofałdować. Odejść i hołdować tylko prostym liniom. Albo zostać i dać sobie zrobić mętlik w głowie. Być kredą umazany, gąbką uślinioną. Gdzie jest moja wolność? Gdzie jest czas na miłość? Szkoła. Od ponad setka zbłąkanych. Ponarzekać niby możesz i niech ci to wystarczy, bo i tak decyzję podejmie ten, kto rangą starszy. Być albo nie być. Oto jest pytanie. Może ktoś spróbuje dać odpowiedź na nie.